Dzień dobry Państwu. Tradycyjnie w kraju, w którym odbywa się prezydencja, odbywa się wiele spotkań, tych politycznych i społecznych, i tradycyjnie można powiedzieć, związki zawodowe manifestują w obronie Europy Socjalnej. W hali Stulecia we Wrocławiu odbędzie się w tym dniu spotkanie ministrów finansów Unii Europejskiej i szefów banków centralnych. W tym dniu wyjdą na ulicę związkowcy, by przypomnieć o hasłach Europy Socjalnej. Chcemy powiedzieć tak dla Europy Socjalnej. Chcemy powiedzieć tak dla tworzenia nowych, lepszych miejsc pracy i chcemy powiedzieć nie dla cięć społecznych, socjalnych. W Polsce ma to wymiar podwójny, albowiem ciągle odczuwamy w społeczeństwie, że Polska jakby jest w tej drugiej prędkości Unii Europejskiej. Ciągle mamy dużo niższe wynagrodzenia. Przypomnę, jeśli wydajność jest 54% tej wydajności Unii Europejskiej, to płace mamy tylko 37%. Pytanie, kto zabiera resztę? Ciągle mamy dużą emigrację zarobkową, ciągle nie są tworzone w Polsce miejsca pracy, ciągle ograniczane są finanse na aktywną walkę z bezrobociem. W związku z tym związkowcy w tym dniu będą mieli wiele spraw i problemów, które zechcemy zaprezentować ministrom finansów poprzez swoje stanowiska, szefom banków centralnych. Szczególnie do nich adresujemy też te sprawy dotyczące wywołania kryzysu i kosztów kryzysu, które przerzucane są na barki społeczeństwa. Przypomnę też, że jeśli chodzi o Polskę, to banki bardzo dobrze zarobiły na kryzysie. W pierwszych miesiącach tego roku to już uzyskały wzrost swojego dochodu, zysku ponad 6,5 miliarda złotych. A w ostatnich dwóch latach, w okresie kryzysu, przedsiębiorstwa tak zwane niefinansowe uzyskały wzrost swoich dochodów ponad 14%. W związku z tym mamy kryzys czy nie? Ciągle zarabiają przedsiębiorstwa, ich kryzys nie dotknął, a kryzys głównie dotknął polskie społeczeństwo, które nie jest chronione. Z OPZZ-u do Wrocławia na manifestację wybieramy się grupą ponad 10 tysięcy osób. Będą reprezentowane wszystkie branże, które są w OPZZ-cie. Będzie Związek Nauczycielstwa Polskiego, będą hutnicy, metalowcy, górnicy, gospodarka komunalna. Wszystkie Branże, które tworzą Ogólnopolskie Porozumienie Związków Zawodowych. Chcemy być w tym dniu aktywni. Obok Związku Zawodowego Solidarność, który jest na wspólny wniosek OPZZ i Solidarności ta manifestacja jest organizowana, ale jest organizowana przez Europejską Konfederację Związków Zawodowych. Będą związkowcy z wszystkich krajów Unii Europejskiej. Tą największą grupę będą także związkowcy z Niemiec. Także zapraszam w tym dniu na manifestację, zapraszam Państwa do kontaktu z naszymi związkami, z przedstawicielami ruchu zawodowego europejskiego, by zapoznać się bliżej z tymi problemami, które zechcemy zaprezentować. Szanowni Państwo, w ostatnim czasie w Polsce przebija się na pierwszy plan informacja o aktywności politycznej. Partie przebijają się w obiecankach. To jest też przyczynek do naszej manifestacji. Chcę ostrzec polskie społeczeństwo przed wiarą w głoszone programy i hasła. Coraz częściej, a w zasadzie można powiedzieć, że już po stronie prawicy i liberałów nie ma żadnej partii. Każda partia głosi program bardzo przyjazny społeczeństwu, bardzo socjalny, propracowniczy, tak jakby te partie, które odbierały nam pewne uprawnienia, zapomniały o tym, co dotychczas czyniły i robiły. Dlatego w dniu dzisiejszym przekazujemy Państwu nasz materiał opracowany o osiągnięciach koalicji, oczywiście zrobiony okiem związkowca i oceną związkowca. Chcemy przypomnieć poprzez ten materiał, co w ostatnim okresie się wydarzyło. Chcemy przypomnieć, że w okresie kryzysu nie chroniono polskiego społeczeństwa, że nie były stosowane osłony dla najsłabszych, mimo że zawarliśmy stosowny pakt antykryzysowy, że nie zbliżono płacy minimalnej do średniej krajowej, że zamrożono progi dochodowe do pomocy socjalnej i zasiłków rodzinnych, tym samym obniżono pomoc państwa dla osób potrzebujących, że nie rozwiązano problemu ubóstwa, A likwidowano, najpierw tworzono, a później likwidowano Fundusz Rezerwy Społecznej. W tym celu podniesiono podatki, te podatki miały służyć właśnie pomocy osobom, które cierpią w wyniku kryzysu, ale niestety szybko się okazało, że rząd nie ma pomysłu, jak te pieniądze wydać i włączono je do budżetu. Ograniczono środki na aktywne formy walki z bezrobociem. Myślę tutaj o Funduszu Pracy i Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. Wzrosła i jesteśmy już liderami w Unii Europejskiej ilość umów tak zwanych śmieciowych. Płaca kadry kierowniczej w okresie ostatnich 4 lat wzrosła o 2100 zł, natomiast niestety ta płaca najniżej zarabiających tylko o 260 zł. Z tego wynika, jak te nożyce dochodowe także się rozwierają. Bardzo niepokojącym jest to, że w ostatnim okresie wzrastają podatki, szczególnie te podatki pośrednie, gdzie muszą płacić także wszyscy, którzy uzyskują bardzo niskie dochody. Wprowadzono praktycznie w ostatnim okresie podatek liniowy, który jest bardzo niesprawiedliwy dla tej części, która uzyskuje niskie dochody. Zmniejszono egzekucję także podatkową, bo o 20% wzrosły tak zwane nieściągalne należności wobec państwa, wobec budżetu. Urzeczywistniono, stworzono podstawy prawne do prywatyzacji ochrony zdrowia, a tym samym przerzucono koszty leczenia na budżet domowy, na budżet rodzinny. Widoczne jest, jak więcej wydajemy z budżetów rodzinnych na leki i na leczenie. Dług publiczny został w ostatnim okresie zwiększony, w okresie 4 lat, ponad 270 miliardów. To jest oszałamiająca cyfra. Klapa nastąpiła w spłacie pomocy państwa w spłacie kredytów mieszkaniowych. Pamiętamy, że miało być to prawie 50 tysięcy. Ci, którzy nie byli w stanie spłacać kredytów, mieli uzyskać pomoc. Niestety to jest tylko kilkaset osób, które z tego skorzystały. Następuje spadek spożycia. Rząd nie wywiązał się także z wcześniej danego nam słowa, że bez zbędnej zwłoki ratyfikuje konwencje europejskie, między innymi Europejską Kartę Praw Podstawowych, Europejską Kartę Społeczną, także konwencje mopowskie dotyczące zabezpieczenia osób, którzy są na bezrobociu. W związku z tym to jest taki jeden rzut okiem tylko na te sprawy socjalne i na te, które związki zawodowe powinny się zajmować i chcemy się nimi zajmować i chcemy się o nich troszczyć i będziemy się troszczyć i przypominamy w okresie kampanii wyborczej tym partiom, które wystawiają swoich kandydatów, by w pierwszej kolejności dbali o społeczeństwo. Parafrazując pewne hasło, społeczeństwo głupcze. To jest najważniejsze. Nie będzie potrzebna ekonomia, nie będą potrzebne słupki, wielkie wyliczenia, jak po prostu społeczeństwo będzie coraz biedniejsze. Zwróciliśmy się do partii politycznych z zapytaniami, jakie ich jest stanowisko do zgłoszonego przez OPZZ projektu ustawy obywatelskiej prawo do emerytury po 35 latach kobieta, po 40 latach mężczyzna. Jakie ich jest stanowisko co do dialogu społecznego i ważnych partnerów społecznych? Czy dalej chce lekceważyć i ośmieszać partnerów społecznych, a tym samym osłabiać dialog społeczny, ośmieszać związki zawodowe? Chcemy także pytać, jakie jest stanowisko i pytamy w odniesieniu do wzrostu wynagrodzeń, do wzrostu popytu, do tworzenia miejsc pracy, do tworzenia nowych inwestycji. Z niepokojem oczekujemy na tę odpowiedź i zechcemy je zaprezentować swoim członkom, bo będzie to ważny nasz głos w tym, na kogo mają głosować w najbliższych wyborach.